A to przyczyna korka. Ściągany z drogi samochód, który uległ wypadkowi. No i coś widzę, korozję. A to cały koreczek. Cała droga do Augustowa w takim razie zakorkowana, czyli wyjazd tirów na Augustów. A jak tiry korkują, to wiadomo, cała obwodnica się zakorkuje. A to mo- klęcznik, modlitewnik, czyli tak naprawdę to jest miejsce, gdzie rowerzyści czekający na przejazd mają się podeprzeć nóżką i oprzeć o poręcz, żeby im było wygodniej. O, jedzie nawet jakiś rowerzysta. No, jak widać, rower dzisiaj w korkach nie stoi. Tiry na tory, można by powiedzieć.